I witam Was wszystkich bardzo serdecznie, czołem żołnierzu w kampanii Call of Duty Modern Warfare dwa z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Trzeba zaznaczać, bo wiele tutaj nawiązań, wiele powiązań ze starymi częściami, wiele kopii, odgrzewanych kotletów. Po tych dwóch misjach w Hiszpanii i w Urzykistanie wreszcie żeśmy się odbili od dna w Meksyku i wróciła kampania na do, dawne dobre tory. Eee, cóż, mogę więcej powiedzieć. No, zawiła historia nam się toczy. Mamy El Sin Nombre, którą się okazała Valeria. Daje nam info o różnych takich rzeczach, które chcemy znaleźć. Jedną z tych rzeczy jest coś w Zatoce Meksykańskiej na platformie wiertniczej. Tak, jest to ta misja, którą mogliśmy zobaczyć w zwiastunie, więc zobaczmy chętnie, ja zobaczę i pewnie wy też, zobaczmy, jak ona wygląda w całości, czy będzie fajna, czy będzie dużo wyłomów, w, w, czyszczeń niczym clean house. No, mam nadzieję, że tak, bo to jest kwintesencja tej serii. Także ja nie przedłużam, łapeczka w górę, subskrypcja tam na dole i lecimy z kolejną misją.
Zdobyte koordynaty potwierdzają lokalizację platformy wiertniczej w Zatoce Meksykańskiej, czterysta mil morskich od brzegu.
Dostaliśmy koordynaty od y, Valerii
Choć oficjalnie nie jest w użytku, obecnie służy kartelowi za punkt przerzutowy.
i rakiety mamy tam znaleźć. Mi się nie widzi, że na platformie wiertniczej,
pięćset metrów na północny zachód od niej stoi statek.
chociaż na tym statku mogą być rakiety.
Widzieliśmy, jak przemieszczają kontener ze statku na platformę.
To prawda. No dobra, to zdobądźmy to.
Kontener znajduje się teraz na jej Sądzimy, że właśnie z nim jest pocisk.
Jest to misja, moi drodzy, ze zwiastunu. Fragmenty oczywiście widzieliśmy w zwiastunie.
Grupa jeden cztery jeden, pułkownik Vargas i kompania cieni wyruszą na trzech łodziach.
Jestem ciekaw,
Jednocześnie zajmą się obydwoma celami.
jak to będzie.
Ghost poprowadzi atak na statek.
Jak to będzie wyglądać w całości.
Graves, Soap i Alejandro zajmą platformę i rozbroją pocisk. Nie liczcie, że ktokolwiek okaże wam litość. Macie zlikwidować wszystkich wrogów.
Dobrze. Mamy trzy punkty, trzy teamy, więc lecimy. Mroczne wody.
Widzę platformę!
Dobra, to nasz cel. Cienie jeden i dwa do swoich punktów. Pora się rozgościć.
Do wszystkich, statek przed nami.
Przyjąłem, szykować się, zostańcie na łączach. Jeśli wierzyć Valerii, wchodzimy, czyścimy i rozbrajamy pocisk.
A jeśli kłamie,
Heh, to po niej.
Po nas wszystkich!
to może być pułapka. Bądźcie ostrożni.
Dowodzenie, jesteśmy gotowi.
Przyjąłem. Do roboty.
Działa. Zaczynajmy.
Dobra, mamy wyciągarkę, lecimy.
Do wszystkich cieni pocisk jest na tej platformie.
Zapowiada się ciekawa misja, bardzo klimatyczna i kinowa.
Chcę pełnej izolacji.
To, co mi się podoba generalnie w całej serii.
Trzech. Wchodzę.
Dobra, przełączmy sobie na pojedyncze pociski, jakie jeszcze mamy. F TAC Recon. Ale to jest C Q B, więc zróbmy to po cichu.
Czysto, wychodzę.
Przyjąłem. Cień jeden idę na południowo-wschodnie schody.
Dobra, idziemy dalej.
Uciekinierzy z prawej! Dwóch tam. Czysto.
Czysto.
Przeładujmy sobie. Mam dwa flashbangi, to się przyda. Nie mam granatów, co jest logiczne, platforma wiertnicza.
Przyjąłem balkonu na górze.
Dobra. Lecimy. Takie coś lubię. Coś w stylu Clean House.
Ghost, idziemy na główny pokład. Co u ciebie?
Dobra.
Wchodzę na statek z cieniem trzy.
Przyjąłem.
Wchodzę. Nasz leży! Błyskowy!
Błyskowy trzeba rzucić.
Strzelaj do wroga, Wróg dostał! Będzie cabrones wiedzą o nas.
Musimy się pospieszyć.
Hmm. Nie ma takich spektakularnych wyłomów jak w Modern Warfare dwa.
Cieni ruchy, ktoś musi obserwować kontener.
Tym starym. Dobra, zmieńmy broń.
Musimy ruszać.
Dobra. Lecimy dalej. Aha.
Cień jeden, tu Ghost. Widzę flary na platformie. Jak sytuacja, odbiór?
Ghost namierzają statek! Zaraz wystrzelą ten pocisk!
Chyba się trzeba pośpieszyć, tak?
To pierwszy etap, wciąż jest czas! Do cieni, do wszystkich cieni!
Chyba tak.
Pocisk jest na lądowisku! Dwa jeden, zabezpieczamy teren, osłaniaj nas!
Dwójka, jasne!
Lecimy. Ojej. Ojej, ojej, ojej. Ojej, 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 moi drodzy. Padłem, padłem, padnij, padnij, powstań, Powerade tak zwany.
Tu Ghost. Widzę flary na platformie. Jak sytuacja, odbiór?
No, B.
Ghost namierzają statek! Zaraz wystrzelą ten pocisk!
To pierwszy etap, wciąż jest czas! Do cieni, do wszystkich cieni! Pocisk jest na lądowisku!
Chyba się trzeba pośpieszyć, słuchajcie.
Dwa jeden, zabezpieczamy teren, osłaniaj nas!
Dwójka, jasne!
Uwaga na górę!
Okej. Chciałem sobie e, zmienić, o.
Na lądowisko, sierżancie!
Dobra, ktoś tu jeszcze jest.
Znajdź ich!
Okej, chyba czysto. Lecimy. Tędy.
Chodźmy na i ich załatwmy!
Nie, tam są schody, więc tam trzeba iść. Po schodach.
Czysto.
Na górę! Ruchy!
Dowodzenie, tu cień jeden. Platforma zabezpieczona, ruszam do kontenera.
Przyjąłem. Potwierdźcie neutralizację celu.
To są kłódki, więc tędy chyba. Chociaż nie. Chociaż... Tędy mam iść. Nie, tędy jakoś. Mm, nie. Tędy mam przejść. Dobra. Wszystko wiem. Graves, jest Graves. I co jest w tym kontenerze?
Otwórz.
Jest rakieta? Mam nadzieję. Że nas w ciula zrobili.
Gdzie kontroler?
Na tamtym statku. Centrala, mamy problem.
Nie ma. Tu jest pusto.
Pocisk uzbrojony, a kontroler jest na statku.
Znasz rozkazy, synu. Zatrzymaj pocisk.
Alejandro, osłaniaj. Soap, idziesz ze mną. Wkraczamy na statek.
Będę cię osłaniał, hermano.
Podepnij się.
Do wszystkich! Widzę kontroler rakiety. Powtarzam, kontroler jest na mostu.
Przyjąłem. Dalej, dalej, ruszajmy. Ghost, tu zero jeden. Jesteśmy znów w wodzie. Zaraz u was będziemy.
Przyjąłem! Jesteśmy pod ostrzałem! Strefa lądowania zagrożona!
Zrozumiano! Z pokładu ruszamy na mostek. Biegiem! Przejmujemy stery, rozbrajamy pocisk. Dobra? Jak tam będziemy?
No dobra, no dobra. Roz, rozbrójmy ten pocisk.
Po rampie!
Fajna sprawa.
Trzymaj się, sierżancie!
Dobra. <laughs> Kurde. To wjechał. Nie ma mowy chyba po cichu, to się nie da.
Czeka nas wymiana ognia.
Czeka nas wymiana ognia. No dobra, to wymieńmy ten ogień.
Alka zaraz się zbliża! Kontroler jest na mostu!
Katala.
Musimy powstrzymać start! Alejandro, obserwuj nas z platformy! Ruszamy! Przyjąłem! Dobra, ruszamy!
Ty, bo mnie zgniecie to.
Kontenery to nasza jedyna osłona.
Tylko nie daj się zmiażdżyć! Widzę!
No właśnie, nie da się zmiażdżyć.
Kontakt na mostu! Górny pokład! Wejście naprzeciw! Zostańmy się do drzwi! Nacierają! Ruszamy!
Uwaga na kontenery!
No uwaga, uwaga.
Przeciwnik oberwał!
No, yy, dobra, dobra.
Przybijam się do wejścia!
Przeładowuję!
No, reloading. Dobra, czekajcie, tędy. Tędy. Weźmy tą broń. Kurde, ale to ma odrzut. Wow. Ale mnie to zgniecie. Dobra. Idziemy na górę.
Zamknęli wejście na most! Zabezpiecz pokład, to wysadzimy drzwi!
Widzę wejście na most.
Czysto!
Hmm. Dostań się. Aha, tędy, dobra. To idę.
Sprawdź to!
Okej.
W środku jest kontroler. Dobra, cofnąć się! Tu cień jeden, wysadzamy wejście na mostek. Trzy, dwa, jeden, ruszamy! Uwaga, cienie, ruszamy na mostek! Raz, raz, raz! Idź korytarzem, będę cię osłaniał. Naprzód, Soap, oczyść kolejne pomieszczenie. Czysto! Ruch!
Chyba sobie musimy jakąś amunicję zdobyć.
Mostek jest dwa pokłady wyżej, tak? Potwierdzam!
Weźmy to. Hmm, dobra, może być.
Tu cień jeden, idziemy na drugi pokład.
Dobra.
Kontakt! Soap, do korytarza. Zajdź ich z flanki.
Dobranoc.
Tu ktoś jest? Tu widziałem kogoś, nie? Tu Ghost.
Pomieszczenie czyste. Czysto. Korytarz czysto.
Okej, przeładujmy. O, granacik, granacik. Dobra.
A to dranie.
Weźmy sobie M P pięć.
Schody!
Zawsze to coś.
Wchodzimy na mostek. Trzymaj ogień, Alejandro!
Tak jest. W środku jest czterech. Przyjąłem. Czekaj.
To jest. Co? O, ja! Dostałem, słuchajcie.
Tak. Dobra. O kurwica. Granacik. Dobra.
A to drań.
Przeładujmy.
Na schody! Wiktor jeden, wchodzimy na mostek.
To jest ty.
Trzymaj ogień, Alejandro.
Tak jest. W środku jest czterech zbirów.
Przyjąłem. Czekaj.
Ale mi wydupcył gonga. Normalnie bym go... Ja pierdziel, ale mi gonga sprzedał. Kurczę. Tu granat poleci.
Granat! A to dranie.
Na schody! Wiktor jeden, wchodzimy na mostek. Trzymaj ogień, Alejandro.
Tak jest. W środku jest czterech zbirów.
Przyjąłem. Czekaj.
O kurde. Ale żebym to zrobił. Trzeba tam głębiej wrzucić tego flesza. Czy co?
Wbijamy tam.
No i co?
Dobra, widzę system. Podpinam się.
Aha, to jest to, co szukamy. Taka walizeczka.
Dalej, mała, no dalej, dalej. Kurwa. Nie rozbroję tego.
Dlaczego?
Za późno!
Nie ma kodu awaryjnego?
Cóż, tak, nie mamy już na to czasu. Cień jeden do dowództwa Złotego Orła. Rakieta właśnie zaczęła odpalać silniki. Co dalej?
Rozumiem, Cień. Jeśli nie rozbroicie, to detonujcie.
Tak jest, zrozumiałem. Chwila. Soap, natychmiast bierz ten kontroler, musimy się tym zająć razem. Nie mamy czasu, trzeba się pośpieszyć, dobra?
Okej, biorę to.
Jestem.
Centrala, mamy konsolę. Jakie rozkazy?
Wpisać kod D P S i wysadzić ładunek.
Co to kod D P S?
Detonacja po starcie.
Zniszczymy platformę używając pocisku.
Alejandro jest tam z cieniami.
Uwaga wszyscy, ewakuować się! Powtarzam, ewakuować się! Zrozumiano. Ile mamy czasu?
Minutę!
Tak jest, ruszamy!
<laughs> Minutę na to, żeby się ewakuować.
Dobra, Soap. Zajmij się kontrolerem.
To jest tylko sześćdziesiąt sekund.
W trybie diagnostycznym będę mógł obejść logowanie. Soap, wciśnij naraz klawisze Control i Escape.
Control i Escape.
Wciśnij razem klawisze Control i Escape, sierżancie.
<laughs> No, co?
Skurwysyn! System nas zablokował. Za późno.
Co? Kurwica.
W trybie diagnostycznym będę mógł obejść logowanie.
Control i Escape. Aha, Exe.
Soap, wciśnij naraz klawisze Control i Escape.
Zrobione. Chwila, co się dzieje?
Dobra.
Trochę technologicznej magii. Dobra. Potrzebuję ostatniego znaku w drugim wierszu w pierwszej kolumnie.
To, co, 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 co? Ostatniego z drogą w drugim wierszu w pierwszej kolumnie? Chyba nie wiem. Cztery.
Osiem?
Nie. Rząd drugi, pierwsza kolumna. Sprawdź ponownie.
Aha, to C, to trzy.
To C, Charlie.
Doskonale.
Leci do Nowego Orleanu.
Już nie. Cel zaktualizowany. Zobaczmy, jak nam poszło, sierżancie.
Okej.
Zaczynamy. Uwaga, zaraz wybuchnie.
Pocisk leci.
Dup. Jak pierdykło. Wino ros.
Spójrzcie, co za piękny pierdolnik.
Słodki Jezusie Chrystusie.
Alejandro, wszystko gra?
Matko Boska! Kurwa, co za szaleństwo!
Żyjesz?
Tak, a wy?
My również, hermano.
Dowództwo Złoty Orzeł, cień jeden, sukces! Powtarzam, sukces! Pocisk i platforma na dnie.
Przyjąłem cień jeden. Zadanie wykonane. Wycofać się i wracać do bazy. Soap, Ghost, dzięki za dobrą robotę.
Przyjąłem centrala.
Wracamy do bazy.
No moi drodzy, yy, fajna misyjka na statku, na platformie wiertniczej. E, udało się nam zniszczyć rakietę, tym samym platformę, tym samym wyrzutnię i, i tak dalej, i tak dalej. Wracamy do bazy, ale co w bazie nas czeka, tego nie wiem. E, tego się dowiemy w następnym odcinku. Słuchajcie, jeżeli materiał Ci się podobał, odcinki Ci się podobają z całej serii, z całej kampanii, zostaw łapkę w górę, subskrypcję tam na dole i widzimy się w następnym odcinku jutro. Także do zobaczenia, trzymajcie się. Cześć, cześć.